Hej, hej, siemanko, witam was na kanale P D S Gaming. Dzisiaj zrobimy coś bardzo, bardzo ważnego. Zobaczcie, mamy dwudziesty level konia. Idziemy robić militara, także widzimy się już niedługo na D T. No dobra, jesteśmy już na D T, także próbujemy zrobić kuca takiego jak należy. Zobaczymy, czy się uda, bo czekajcie, zaraz to załączymy. trzysta, a, czyli zalicza wszystkich łuczników. No i dobra. Pyk, pyk. Dobra. Myślę, że przyspieszę to troszeczkę, żebyście nie mieli zbyt nudno. Kurczę, trzydzieści, już ponad trzydzieści? No nie, no to tak łatwo nie może być. Kurwa, jak to tak łatwe? Ja może sobie pochodzę, może miasta wrócę. <laughs> Zbyt takie proste, to nie no. Dobra, widzimy się, jak będę miał do ubicia, tak powiedzmy. A, od razu mówię, to co się stało z fryzurą, nie komentujcie. <laughs> Widzimy się za dwie minuty. Za wolno coś się respią, postanowiłem, że pójdę na następne piętro. Później następne piętro i później następne piętro. Bo jak widzicie, sto siedemdziesiąt dwie sztuki mi zostały, także prawie połowa powiedzmy. Także dobijmy metka, widzimy się na następnym piętrze. Także za trzy, dwa, jeden i jesteśmy już na następnym piętrze. Także <clears throat> znowu pelerynki idą w ruch. No i na tym piętrze, skoro tam wcześniej była połowa, no to tutaj myślę, że będzie już kolejna połowa. Um. Tak w ogóle chciałbym Wam powiedzieć, że już niedługo robimy wypady na D T typowo na live'ie. Czyli na live'ie robimy wypady na D T. Yy, od razu pozdrawiam P S K, Klaudię. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Yy, z nią stestowałem właśnie, yy, zrobienie D T od początku do końca. Udało nam się, yy, udało nam się ubić też Reapera, tak zwanego, <laughs> czyli tak jakby króla demonów, yy, tego nie króla, mm, no wiecie o co chodzi, tego, tego głównego króla już po tym, yy, po tych metinach, yy, śmierci i morderstwa, nie? Także <clears throat> mówię, możemy jak najbardziej robić, yy, D T, czy gildijne, czy po prostu dla widzów. A bardziej bym powiedział, że nawet, y, wolałbym dla widzów robić D T, ponieważ nie zawsze gildia jest w pełnym składzie, wiecie o co chodzi. E, dobra, mm, już Wam mówię, ile mi zostało jeszcze. Jeszcze sto trzydzieści osiem. Widzimy się, jak zostanie mi tak z pięćdziesięciu do ubicia, ok? Ok, zaraz wbijamy na następne piętro. W sumie już jesteśmy, także Zostało ile? Stówka. <clears throat> No to teraz to już myślę, że to piętro powinno nam już zrobić misję. Ubijemy szybko króla. Zobaczymy, co za dropa z niego dostaniemy. No, także już mamy osiemdziesiąt trzy, dwa, jeden i pyk, kurwa, i nagle jeb siedemdziesiąt trzy. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, którzy w ogóle donatowali ostatnio na live'ie. Naprawdę jestem wam bardzo, bardzo wdzięczny. Nie sądziłem, że tak wam się spodoba w ogóle ta cała mm, moja tak jakby twórczość na YouTubie. Także bardzo wam wszystkim serdecznie dziękuję. E, następny live oczywiście, e, będzie standardowo, jak zawsze, w sobotę o godzinie dwudziestej. Mm, także o godzinie dwudziestej w sobotę możecie liczyć na kolejne jakieś nagrody w mo-, o-, ode mnie, od mojej osoby skromnej. Mam nadzieję, że, e, coś fajnego naszykuję dla Was. A co naszykuję, no to oglądajcie, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał. Polubcie oczywiście ten filmik, jeżeli Wam się podoba. Może nie jest to jakieś, nie wiem, jakieś spełnienie najskrytszych marzeń, <laughs> bo ten koń już powinien być dawno zrobiony, ale jest zrobiony, jest praktycznie. Także, e, myślę, że live, znaczy na pewno już live będzie zrobiony. Jak już konik będzie militarny, będzie cięcie z siodła, będą skille konne, także będzie naprawdę, będzie się czym pokazać. Także to mnie najbardziej cieszy. Dobra, żeby nie przedłużać, zostało nam trzydzieści cztery sztuki. Idziemy szybko ubić tego królika. Dawaj, bliet. O panie, ale skosił mnie teraz. Kurde, no nie może padnę. No nie, no paść to nie padnę. <clears throat> No ale co tu dropnęło? No nie jest, no, prócz K U to chyba nic cennego. Może tutaj... Patrzcie. To się wytnie. <laughs> Okej, żeby nie było, oczywiście teraz nie wziąłem sobie, e, ekwipunku na, e, na D T, także jak będziemy robić gildyjne D T, to na pewno sobie, mm, zaaplikuję takie właśnie ekwipunek na D T. Więc tym, że teraz padłem, to się nie przejmujcie, bo mam już testowane wszystko, także spokojnie. E, no, także dokończamy misję, idziemy oddać ją do stajennego. Jeszcze zostało dwudziestu łuczników, także dziewięciu.
Mm, trzech. Dobra, poczekamy już na smoczy wir, żeby... No i dobra, wracamy do stajennego. A, nie mogę tu użyć. No dobra. To co? Widzimy się już, jak będziemy u stajennego. Dobra, przeteleportowaliśmy się. Lecimy oddać w końcu misję i już nie mogę się doczekać, jak już yy, twój koń ma duże doświadczenie, powinieneś wzmocnić swojego konia, no ale... A, tu. jeden K K i musimy przyjść, uwaga, za czternaście godzin. Także mamy godzinę pierwszą trzydzieści siedem, czyli o godzinie piętnastej coś już będziemy mogli odebrać konia. czternaście godzin, no to może trochę dalej, prawie szesnasta będzie. Także y, z odebrania konia oczywiście nagram filmik. Także w sumie widzimy się, jak odbieram militarnego konia. I dopiero wrzucę ten filmik na YouTube'a.
Siemanko, jesteśmy już po tej krótkiej dla Was przerwie. No i możemy, żeby Was nie skłamać, a, iść do stajennego. Także, yy, nie tu. Mojego, tak, ulepsz kunia. Co? Ej. Co to kurwa? Piotr. Co to ma być? O! Teraz to ta! No, także jak widzicie, mamy w końcu militarnego kucyka. Bardzo się z tego powodu cieszę. O, ile ja się namęczyłem, żeby to zdobyć, ale dobra. Mamy i teraz właśnie. Usuń umiejętność, zwiększ poziom konia. Nie możesz tego zrobić, siedząc na grzbiecie wierzchowca. Yy, jestem na koniu. Yy, zwiększ poziom konia na grzbiecie wierzchowca. Dobra, może tak. A, okej. Zwiększ poziom konia. Do dwudziestego drugiego mamy... Yy, tak. Zwiększ poziom. A, za mało paszy, okej. Czyli teraz mam aktualnie który? dwudziesty drugi, okej, maksymalnie czterdziesty. Spoczko. E, usuń umiejętność konną. Nie, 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 wszystko jest ok. Może... Okej. Nie, wierzchowca nie, bo ja nie mam teraz wierzchowca. Okej, dobra. Ale mamy kucyka. E, no niestety <laughs> za każdym razem mam niezrozumiałego przewodnika jeździectwa. Jak będę miał szkło handlu, to sobie nakupuję tego troszkę, żeby móc czytać, żeby mi cięcie zsiadła, bo przydaje się mega, jeśli chodzi o ucieczki i ze spotów i tak dalej. Dobra, także to taki krótki szorcik. Postanowiłem, że jakieś tam poczynania, szybkie takie, nie?
E, szorciki po prostu będę dodawał na kanał. Jeżeli Wam się ta, taka forma podoba, to oczywiście zostawcie lajka, skomentujcie, naj-, co dla mnie jest najważniejsze, skomentujcie ten filmik. Następny szorcik będzie już niedługo. Teraz tak, jeszcze jedna ważna kwestia. Zaraz widzimy się u Kowala, zrobimy pewną małą rzecz. Ok, jesteśmy pod Kowalem, także uwaga, lecimy z pięciokątnymi tarczami na plus osiem. Dzięki sobie to najwyżej, jak już skończyłem. Jadę na działkę. Dobra, lecimy. Jedna szpaliła, druga szpaliła, trzecia szpaliła, czwarta szpaliła, piąta, ulepszona. O. No ta. Mamy księgi klątw, no niestety nie mam. Tylko jedna mi została, naprawdę? Kowalu, czy ci nie żal? Dobra, mordeczki, także kończę tego shorta. Dajcie znać w komentarzu, tak jak mówiłem w, e, tutaj kilka sekund temu, e, czy Wam się podoba taki, takie shorty na, wiecie, no, kilka minutowe. No i oczywiście nie zapomnijcie o tym, co tutaj się wyświetla, nie? O subie <laughs> i łapce w górę oczywiście, żeby zmotywować do dalszej pracy. Także pamiętajcie, w sobotę o dwudziestej jest live. It's my life!
Jeszcze tak na szybko pokażę Wam, bo zaproponowałem koledze z gildii, że spróbuję mu ulepszyć bodziem na plus dziewięć F M S a. No i chyba będzie zadowolony, jak myślicie? Tak właśnie się pomaga kolegom z gildii. Także polecam pomagać i no tak jak widzicie, dzięki mordo, za zwykłe dziękuję. No także na koniec taka zarąbista sytuacja. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piona!